Witajcie. Jakiś czas temu, będąc na ziemi lubuskiej, odwiedziliśmy browar w Witnicy. Ponieważ nigdy nie byliśmy w miejscu, gdzie warzone jest piwo, wydało nam się to interesujące, aby zobaczyć na własne oczy browar i poznać tajniki warzenia piwa. A więc zapraszam na zwiedzanie browaru i Muzeum Browarnictwa w Witnicy razem z nami.
Ze zboża.
Chmiel, wodę i jeszcze potrzebujemy jednego składnika. Drożdże. Drożdże. Czyli cztery podstawowe. Jesteśmy w warzelni, czyli w warzelni na razie używamy składników. I tak znajduje się za nami u góry do kadzi osadowej. I w tej kadzi osadowej znowu musi przez pewien okres być, przebywać i tam też pozostałość tych naszych słodów jeszcze muszę się, musi się na Uwaga, mokro jest. Tutaj wysocy chyba nie pracują. Tu zimno. Lepiej pachnie jak zakłady chemiczne.
Browar Witnica szczyci się tym, że jest jedynym browarem działającym na ziemi lubuskiej. Początki browarnictwa na tych terenach sięgają czternastego wieku, kiedy to położona w Dolinie Warty maleńka Witnica, a wówczas, wówczas jeszcze niemiecka wioska Witz, stała się własnością zakonu cystertów, cystersów z Mironic. Mieli oni prawo warzenia piwa i przygotowywali je właśnie w Witnicy. Wiek później piwo w Witnicy warzył sołtys Witz, kolonista Firebar. Prawo dawało mu ten przywilej. Jednak historia browaru Witnica rozpoczęła się w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, kiedy to do Witnicy przybył Ernest Ferdinand Handke, który zawodu piwowara wyuczył się w browarze sołtysa w, w Łagowie. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku Ernest Ferdinand Handke wydzierżawił istniejący już browar i gospodę od rodziny Feuerhermów, a następnie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku kupił je na własność. Ten rok uważa się za początek istnienia dzisiejszego browaru. Po rozbudowie przedsiębiorstwa w drugiej połowie dziewiętnastego wieku stało się ono jednym z najnowocześniejszych małych browarów w północnej części Niemiec. Funkcjonując pod nazwą Sternbrau, udoskonaliło proces fermentacji i na dobrym jakościowo chmielu zaczęło warzyć piwo, powszechnie znane jako bawarskie. Na początku następnego stulecia rozpoczęło produkcję znakomitego piwa Sternbrau, jasne, pełne i ciemne, mocne.
Browar w rękach tej rodziny pozostał do zakończenia drugiej wojny światowej. W nocy z trzeciego na czwartego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Niemcy ostatecznie opuścili Witnicę, a wkroczyła Armia Czerwona. Początkowo browar miał być zdemontowany i wywieziony do Z S R R. Na szczęście udało się temu zapobiec. Po drugiej wojnie światowej browar znacjonalizowany przez państwo polskie należał początkowo do zakładów piwowarskich w Szczecinie, a następnie w Zielonej Górze, wreszcie do kombinatu rolnego w Lubniewicach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku firma odzyskała niezależność i produkowała piwo pod szyldem Przedsiębiorstwa Państwowego Zakłady Piwowarskie Witnica. Pierwszym polskim kierownikiem witnickiego browaru został Adam Fiołka, a oficjalne przejęcie zakładu od Rosjan nastąpiło piętnastego września. Należy zauważyć, że browar szczęśliwie bez uszczerbku przetrwał dwie wojny światowe. Przez kolejne kilkadziesiąt lat browar był zakładem państwowym i przechodził kolejne, kolejno podróżne zjednoczenia, jednostki i kombinaty. Początek lat dziewięćdziesiątych to prywatyzacja i zagrożenie ze strony dużych firm zagranicznych, które starały się piwa polskie eliminować, wykupując zakłady. Aby temu zapobiec, przejęto zasad-, przyjęto zasadę preferowania sprzedaży zakładów spółkom pracowniczym. W Witnicy szybko z tej szansy skorzystano i pierwszego kwietnia dziewięćdziesiątego drugiego roku powstała spółka pracownicza pod nazwą Browar Witnica Spółka z o o. W tym roku wyprodukowano czterdzieści siedem przecinek pięć tysiąca hektolitrów piwa.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku spółka zmieniła się w akcyjną i od tego czasu nazywa się Browar Witnica S A. W tym roku zapoczątkowano wiele prac modernizacyjnych, między innymi zakupiono dwadzieścia sześć tanków leżakowych po dwieście sześćdziesiąt hektolitrów piwa każdy, filtr na ziemię okrzemkową i unowocześniono laboratorium. Browar Witnica musiał radzić sobie i musi do dzisiaj na trudnym, bardzo konkurencyjnym rynku. Zdarzyło się, że dodatkowych trudności przysparzało równie, przysparzał również rząd, jak w roku dwa tysiącym, kiedy zniesiono ulgi na akcyzę dla małych i średnich browarów, czy cła na piwa zagraniczne. Rosły ceny słodu i chmielu, a podwyżki były odczuwane głównie przez małe browary. W takich okolicznościach browary regionalne jeden po drugim były zamykane. W dwa tysiące siódmym roku widmo likwidacji zajrzało w oczy również browaru Witnica. Zarząd stanął jednak na wysokości zadania i znalazł inwestora. Po kolejnych unowocześnieniach linii produkcyjnej zmieniono również politykę firmy. Po latach kryzysu w dwa tysiące dziewiątym roku browar zyskał nowego właściciela i rozwinął skrzydła. Powstały nowe gatunki piwa, zwłaszcza piwa smakowe, które stały się specjalnością firmy i są wysoko, wysoko oceniane przez piwoszy. Browar poza rynkiem lokalnym znalazł również odbiorców w Warszawie, Krakowie, Łodzi, Poznaniu, Jeleniej Górze i Szczecinie. A ponad dziesięć lat wyroby z Witnicy eksportowane są do U S A, Niemiec, Austrii i Szwecji. Browar praktycznie zmonopolizował niszę piwa kąpielowego. Odbiorcami są salony piękności i ośrodki spa. Produkuje też napoje energetyczne, podpiwek i kwas chlebowy. Jakość wyrobów browaru Witnica doceniają nie tylko konsumenci, ale także liczne grona jurorskie na konkursach piwnych w Polsce i za granicą, gdzie piwa marki Lubuskie zdobywają liczne nagrody i medale. Browar należy do Stowarzyszenia Regionalnych Browarów Polskich, które zrzesza tylko browary przestrzegające kodeksu dobrego piwa. Jest firmą w stu procentach z polskim kapitałem. Piwa z browarów Witnicy wpisane są na listę produktów tradycyjnych prowadzoną przez minister, ministra rolnictwa i rozwoju wsi.
Tutaj mamy.